No cześć wszystkim, z tej strony najwidoczniej dziewięcioletnie dziecko. Wiem, że tęskniliście za moimi commentary, wiem, że spamujecie F5 na moim kanale i wiem, że dostajecie najlepszych orgazmów w życiu, gdy tylko pojawi się nowy film. No więc proszę bardzo, mam nadzieję, że macie gdzieś w pobliżu chusteczki, żeby to teraz posprzątać. <laughs> Nie no, totalnie żartuję. A może nie? A może naprawdę ktoś się aż tak bardzo cieszy na widok moich filmów? Na przykład moje widzki, pozdro dla was. Chociaż raczej nie, za duże mam oczekiwania. No ale dość o mnie, w tym filmie główną gwiazdą nie jestem ja. Tu chodzi o kolejną sensację polskiego YouTube'a. O kolejnego wspaniałego Minecraftowicza. O jakże niepowtarzalnym imieniu. No właśnie, jak ma na imię nasz główny bohater tym razem? Kuba czy Dawid? Kurwa, chyba powinienem zacząć organizować jakieś zakłady z tymi imionami. No więc ktokolwiek pomyślał Kuba, no to gratulacje, to jest właściwa odpowiedź. Dostajesz ode mnie pochwałę. No to co, gotowi na dawkę promieniowania rakotwórczego? Oczywiście, że jesteście gotowi. No więc zobaczmy ten cudowny filmik #1- niedobry parkour. No cóż za wyśmienita nazwa, naprawdę. Ciekawe, o czym to jest, skoro niedobry parkour, no to pewnie gościu nagrywa siebie w prawdziwym życiu, jak parkuruje se, co? No bo nazwy gry czy czegokolwiek z tego to jest, no nie podał, no po prostu #1 niedobry parkour, no i skąd mają ludzie wiedzieć, o co w tym chodzi, no? No nic, no tak to już jest z tym polskim, kurwa, głupim społeczeństwem i musimy im to wybaczyć. No i bez już większej ilości zbędnego pierdolenia, odpalamy. 3, 2, 1.
Siemanko, z tej strony Kubotrol i jesteśmy na serwerze Melonsraft. Kubotrol.
Okej, po pierwsze to masz bardzo ciekawy nick. Kurwa, Kubotrol, jak to brzmi? To brzmi jak jakiś pseudonim robocika z klocków Lego. Co ciekawe jeszcze, że przedstawia się inaczej niż ma nazwę kanału, nie? Bo kanał ma akurat Sweet Koksu. O kurwa, nie no, sorry, to szacun stary, jak ty jesteś Sweet Koksu, no to chopie, nie no, to ja się ciebie boję normalnie, proszę nie wyzywaj mnie na pojedynek w prawdziwym życiu, bo ty mnie zmiażdżysz normalnie, ja się ciebie boję, ty mnie możesz połamać, stary, jak ty masz w nazwie Sweet Koksu, no to stary, wszystko, nie? Czeska, ruska, chińska meta, nie? Cały czas leci. Dożylnie, dousznie i doodbytniczo, nie? A już myślałem, że to ja mam beznadziejny nick.
No, on ma fajny nick, przynajmniej oryginalny, a nie tak jak ty, kurwa, kradniesz z Mortal Kombat.
No tak, masz rację, bardzo oryginalny. Bo przecież nie ma nic bardziej oryginalnego niż nick typu swoje imię plus jakieś głupkowate słowo, na przykład troll. No a po drugie to pozwól, że się czegoś upewnię. Let me get this straight, jak to mówią. Ty mnie nazwałeś dziewięcioletnim dzieckiem? Kurwa chłopcze, jak ty sam masz 11 jakieś lat, tobie nawet łonowce jeszcze nie rosną, a ty chłopie innych ludzi nazywasz dziećmi. <laughs> Ja pierdolę, ironia tutaj dobiła do sufitu normalnie. Nie no, bo wiecie widzowie, ja tego osobnika przez chwilę miałem na Steamie w znajomych, bo akurat był w mojej grupie, nie? To go dodałem do znajomych i grzecznie się go pytam, czy mnie subuje, nie? No i on tam mówi, że nie, nie chce mu się, jakieś debile mnie zaprosiły. To on to jak głupi nawet bez sprawdzania przyjął, żeby mieć spokój. I jeszcze napisał spokój przez U otwarte, weźcie to pod uwagę. No to ja go grzecznie poprawiam i piszę spokój przez U zamknięte, nie? No to tego już zaczęła kłuć dupa, wiadomo, jak to wszystkie dzieci przemądrzałe nie lubią być poprawiane, Mimo że wiedzą, że to spartoliły, wiedzą, że ich ortografia po prostu ssie. Zamiast chodzić do szkoły i uczyć się na języku polskim, to grają w Minecrafta na tabletach, nie? No to co zrobisz? No i tak to wyszło, zaczął mnie obrażać, tam mówił, że mam 9 lat, że jestem dziecko i wygyly, nie? Ale na szczęście jakże miło z jego strony, że przed zakończeniem tej rozmowy wysłał mi link do jego kanału. I możecie mu za to podziękować, bo dzięki niemu właśnie teraz oglądacie mój film.
IP tak będzie w opisie i dzisiaj idziemy na... może na parkour, może na nie wiem co. Albo na parkour, bo lubicie parkoura, przecież to wiem.
Tak, pewnie. Uwielbiamy twoje serie z Minecrafta, sądząc po liczbie lajków i dislike'ów. Tak przy okazji, nie wiem, czy wiesz, czy to może już pierwsze objawy autyzmu się u ciebie objawiają przez granie w tą grę, ale odpisałeś sam sobie, geniuszu. Gratulacje.
Lol, myszka mi ścina. Use spawn. No, naciśnij. Aha, spoko.
Jezus Maria, synek, ja wiem, że u ciebie Minecrafty to jest życie, nie możesz bez tego żyć normalnie, nie rozłączasz się ze swoim tabletem na krok, jeśli w ogóle chodzisz do szkoły, to musisz go ze sobą brać i grać na lekcjach Minecrafta na tabletach. Ale jednak naprawdę, przyjacielska rada, polecam ci jednak zostawać na tych lekcjach, uważać na nich, szczególnie na języku polskim i języku angielskim, bo czyta się use, a nie kurwa use. Aj, jakże bardzo dobra i oryginalna wymówka na przyznanie się, że twój komputer po prostu ssie, bo nawet nie może uciągnąć płynnie Minecrafta na pełnym ekranie. Myszka mi tnie. Kurwa, myszka mi tnie. Ta, jasne, przyjdzie do niego jakiś informatyk, popatrzy, okaże się, że no, wygląda na to, że masz tylko 1 megabajt RAMu i brak karty graficznej. I dlatego Minecraft może ci tak mulić.
Co, że 1 megabit RAMu mam? O kurwa, to chyba dużo, nie? A to dobrze, <laughs> bo mega, nie? <laughs> Takie mega jak mój zameczek z piasku, co sobie ostatnio zbudowałem. A co, że karty graficznej nie mam? A, no co ty, głupi jesteś przecież. Mam, bo ostatnio ukradłem tacie z portfela kartę coś tam ING, Bank Środkowośląski, coś takiego pisało. No i włożyłem se tu do napędu z laptopa, no i mam, no to co?
To. To. Nie. O lol. Gdzie ja jestem?
Sorry widzowie, ale chyba mi się przysnęło, co? Jezus, sorry, normalnie nie wiedziałem, że gameplay z Minecrafta może być aż tak nudny. Jezus Maria, te jego kwestie, ten brak muzyki, ta absolutna cisza, te O lol, gdzie ja jestem? Stary, coś ty anemikiem jest jakimś, żyj, chopie, żyj! Polecam wypić kawę z rana, niektórym to pomaga. Aha, i za tym momentem też jest minuta kompletnej ciszy, jeszcze w której ten dureń się zaciął na jakichś drzwiach, więc pozwólcie, że oszczędzę wam cierpienia i po prostu przewinę to do przodu.
Ja nie wiem, gdzie jest. Ja poza tym nie mogę w ogóle wyjść. A dobra, ja robię cięcie, bo ja nie wiem, jak to zrobić.
Tak, i on te cięcie robi przez kolejną minutę, więc pozwólcie, że znowu przewinę.
I za chwilę chyba też do was wracam, bo serio, nie wiem, jak to zrobić. Albo nagram z innego serwera. Ja nie wiem, co zrobić. Ale coś, to albo się spotkamy na tym serwerze, albo idziemy na inny serwer, przykro mi, ale no, wiecie. LOL! No właśnie, lagi są. Tam mogę mieć tak, nie? No to dobra. No to pauza, nie? Siemano, po krótkiej przerwie i stwierdziłem, że tamten serwer był jakiś, kurde, głupi, ale nie chcę obrażać admina, więc
No, bez obrazy admin, ale twój serwer jest kurwa głupi, beznadziejny, nie da się w nim chodzić, jakieś głupie korytarze są, to nie na moją inteligencję, nara.
przejdziemy do innego serwa parkour. No i teraz jestem bardzo kiepski w parkouru, ale musicie mnie zrozumieć, bo ja nie gram na takich serwerach. Skok nadziei! Dobra, dobrze.
<laughs> Wow, to naprawdę smutne, jak sam siebie musisz pochwalać za to, że udało ci się skoczyć w Minecrafcie. A poza tym, co on powiedział? Jaki skok?
Skok nadziei!
Co to kurwa jest skok nadziei? Skok wiary? Tak, jak najbardziej, ale skok nadziei? Kurwa, skok nadziei to u ciebie w szkole taka zabawa, gdzie koledzy po tobie skaczą glanami, a ty masz nadzieję, że przestaną.
Kuźde, wiedziałem.
O, widzę, że rasowy łysy z Brazzers nam się tu rozwija. Tak, kurwa, chciałby. Jedyna sytuacja, w jakiej będzie wydawać takie dźwięki, to przy sraniu, bo na pewno nie przy tym, co myślisz.
Kuźde! Home!
Home, a nie home, 11-letnia cebulo polska.
Tak jest! Kuźde. Set home.
Nie no, kurwa, ja nie mogę z takimi. Wybacz, nie chciałem tego zrobić, ale zmusiłeś mnie. Będę musiał cię zdyscyplinować. Batami.
No i to był pierwszy odcinek z parkura. Cieszycie się?
Nie.
Ja też. Ja dzisiaj to wrzucę na YouTube'a. Ej, mi się kurde komp nie skraszuje. Dobra, był z wami dzisiaj Kubotrol. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i nie wchodźcie na tamtego zwalonego serwa.
No właśnie, nie wchodźcie na tamten serwer, bo jest głupi, admin też jest głupi i śmierdzi zgniłymi sandałami palestyńskimi. Aha, i jeszcze jedno przed końcem. Współczuję temu synkowi, z którym on gadał na Skype. Pewnie wspaniały Lord Kubotrol musiał mu powiedzieć:
No dobra, Igor, wiem, że jesteś gejem, ale zamknij mordę na chwilę, bo ja tu chcę nagrać filmik na YouTube, będę skakał w Minecrafcie po różnych tych takich latających blockach, wiesz, i ten. Bo słyszałem, że da się zarabiać pisiączki na YouTubie, to tam ja będę nagrywać, teraz będę wspaniałym YouTuberem i w ogóle jestem fajniejszy teraz od ciebie, o.
No i tym moim wspaniałym dziecięcym akcentem kończymy niestety już ten filmik, ale czekajcie, bo to jeszcze nie koniec. Na dzisiaj morał jest taki, że jak chcesz już coś nagrywać, to żyj, rób coś na tym filmiku, mów coś, a nie jak ten nieserdeczny pan kolega tutaj, który jedyne, co potrafi zrobić dla swoich widzów tymi filmikami, to zanudzić ich i uśpić. A teraz czas na płatników donate'ów Kabala, proszę bardzo. No więc dziękuję bardzo serdecznie widzowi Mr. Pepsi za peltówkę Kuriozum z serią Zabów i paroma fajnymi strange partami. Widzowi Noe, mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, bo ponoć w angielskim K jest nieme. Za różne zwykłe randomowe pierdółki. Jerozowi za czapkę Elisa z farbą, tylko że to jest na wstrzymaniu, powinieneś coś z tym zrobić, kolego. I ponownie widzowi Noe, ale tym razem za poświęcenie swojego czasu i zrobienie mi, specjalnie dla mnie, bardzo fajnego tła na YouTube. A wam, drodzy widzowie, dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Jeśli się podobało, to macie szczęście, bo każdy, kto da lajka pod tym filmem, dostanie ode mnie dodatek do swojego prawilnego setu dresa, a mianowicie czapkę typu beanie z Adasia. Co prawda czapka wpierdolka to to nie jest, no i jest trochę za mała, jak widzicie, no ale ważne, że jest. No więc jebnij lajka, a zaraz po tym magicznie pojawi się ona na twojej głowie. To nie scam, ona wyda nawet dźwięk taki i wlecą z niej gwiazdki i konfetti. <laughs> Nie no, ale tak na poważnie, dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że wasz weekend był świetny, że sobie wypoczęliście i jesteście gotowi na kolejny tydzień w szkole. Trzymajcie się i cześć!